Następna, e, następna para, para numer trzy. Trzy. To był e, kolega, nie wiem jak ty masz na imię.
Hitler. Szymon.
Szymon i?
I Mateusz.
I Mateusz Kulesza. E, Szymonie, Mateuszu, jaki numer zestawu wylosowaliście, jaki to był słowa?
Pięć.
Numer pięć.
Chichotał napięcie, mandali, obrócił się, flary, pobielane, faryzeusze. Straszne.
O, i to jest wiersz Edwarda Pasewicza. E, wiersz Iticha Asa. Iticha Asa, jeden z, z pieśni poświęconych twórczości Johna Berrymana, taka mała antologia. Fajnie, właściwie jest taka cała książka pieśni Henry'ego Berrymana, które Edward Pasewicz Pieśni, które napisał.
Piękni.
Ja pozwolisz, Konradzie, przeczytam ten wiersz, bo strasznie ten wiersz lubię.
A nie no, proszę bardzo, zacznij.
I Edward Pasewicz w wierszu Itihasa. Itihasa w staroirańskim znaczy coś tak jak ty, mniej więcej, coś takiego.
Coś tam.
Coś, coś chciał Henry na temat natury, lecz myknął mu temat.
Gówno prawda.
Henry chichotał, a jak mu powiedzieli faryzeusze, stary, to jest chichot znak. Widziałem kiedyś pobielane kości. Faceta w kinie, co prawdziwie łkały. Henry napięcie obróci się raz, trzasnę se mapkę, na piasku znak. Ale mu powiedzieli piśmienni fachowcy, tych rur, proszę pana, nie zeżre żaden rak. Henry, a Henry, z twojego łba strzelają pędy bambusa i płoną jak flary. Bidna ta twoja polityka, bidna ta polityka w twoim wydaniu. W gwiazdozbiorze swołoczy jest skrytka dla psa. W pękniętej mandali zakątek dla kurzu, gdzie ja kaja, tam zielony gaj. I buldożer rzewnie jęczy. Jak siebie znajdziesz, to daj im znać. I to jest wiersz Edwarda Pasewicza, który gościł też we Wrocławiu niedawno na, na preview w, w klubie Rura. I cóż, poproszę teraz Szymona.
Premiera. Wskazówka dobija dwunastą. Flary mandali za szybą. Maski pobielone, e, maski pobielone włosy, pobielone sznury. W teatrze mężczyzna obrócił się napięcie. Skazany na śmierć roztrzaskał atmosferę. Faryzeusze klaskali z pierwszego rzędu. Bóg reżyser chichotał, autystyczne dziecko. Pamiętasz? Znów podnoszę kurtynę, lecz tylko Godot czeka. Inni wyszli na piwo. Odwrócenie jest wszechobecne. Flary mandali za szybą. Złóżmy sobie życzenia. Kiedyś nadejdzie nowy rok.
Brawa Szymon. Dawaj piwo.
To jest piwo to. Twoje. Twoje, nie?
Yy, para numer trzy, wrocławski killer <laughs> Mateusz Kulesza i wiersz o zabijaniu.
Chodzi o porno stary, myślę, Golota.
Słucham?
Golota porno star.
Porno Star. Proszę.
Mendelejew star. Tytuł jest. Zielone światło kwazarów, flary potrójnie rozszczepione. Faryzeusze patrzyli w stronę słońca jak obłoki, zbijając półmiski, rozgrzewając szkło. M J obrócił się na pięcie w stronę zgaszonego telewizora. M J chichotał, kiedy widział, jak faryzeusze biegną w stronę napisu Animal Planet oraz Mandali, bo krzyk z nieba spuszcza się rogiem i końcem, bo krzyk z nieba jest niebieski, niebiański, gejowski. Jedźcie z niego jak z mojej dłoni, stymulujcie mi oralnie falusa, jedźcie z niego jak z białego, pełnego białka. Pobielane mówią Szkoci, powielane oglądający Muzeum Sigurda Hjartarsona na Islandii, bo największy z nich to walenia, siedemdziesiąt cztery kilo i sto osiemdziesiąt pięć centymetrów długości.
Mateusz Kulesza. Porno Star.
W wodzie!
Yy, przechodzimy do, przechodzimy do rundy głosowania. Kto zechce zagłosować na Szymona, który siedzi e, przy oknie i czeka na wasze głosy, proszę o podniesienie ręki do góry.
Siedzi przy oknie.
Jak tam na górze jest? Pomożesz mi?
Kto teraz na kogo?
Trzy w sumie. W sumie trzy.
Na kogo najpierw?
Szymon. Trzy, tutaj zima, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Kolega tutaj dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. I Jędrek, y, kamerzysta. <laughs> Pozdrawiam Jędrka. Y, siedemnaście głosów.
Ty kurwa nigdy nie rób tego więcej prawą ręką.
Y, ja może dodam, że w sprawach spornych będzie dzisiaj rozstrzygać Patrycja, która stoi na barze. Gdyby był jakiś remis, to Patrycja będzie... siedemnaście głosów na Szymona.
Przegrana
Mateusz Kulesza. Kto zechciałby zagłosować na Pornostar wrocławskiego, to poproszę o podniesienie ręki do góry. Można głosować wiele razy, jak mówiłem, góra, co nic.
Nic.
Nic. Jak góra nic, to dół.
Góra, góra jednak głosuje.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Śmieszne było. To ja nie głosuję w takim razie.
Konrad osiem. No i co? I dziewięć. dziewięć, siedemnaście do dziewięciu.
Konrad.
Szymon gratuluję porażki Mateuszowi Kulesze. Kuleszy? Kulesze? Kuleszy. Para numer cztery. Oj, już gwiazdy się schodzą.